Niemowlę na basenie? Oczywiście, że tak. Sprawdziliśmy, jak wyglądają zajęcia z maluchami i jaki mają wpływ na ich zdrowie.
Pierwszy raz przyszliśmy na zajęcia, jak Polcia miała 3,5 miesiąca.
Na pewno jest bardziej taki żywy, jakby chyba trochę szybciej mu przychodzą te różne jakieś takie, nie wiem, raczkowania, takie funkcje. I pewnie to rozwija jak każda aktywność ruchowa.
Widzę tak naprawdę, że ma bardzo silne nóżki i ręce, bardzo sprawne ręce. Tak, Polcia, zrobisz papapa? Polcia robi papapa, macha, uśmiecha się, w ogóle lubi przebywać z innymi dziećmi.
Dzieci do pierwszego roku życia na zajęciach uczą się utrzymywać na wodzie, ześlizgiwać się do basenu oraz zanurzać się razem z rodzicem.
A pierwsze zajęcia, właśnie pierwszy kontakt z taką ilością dużą dzieci to był właśnie na basenie.
Osoby mieszkające daleko od dużych miast, które wyprowadziły się do głuszy ciszy, przyjeżdżające z dziećmi sprawiają im wielką radość, ponieważ te dzieci są w hałasie, w gromadzie, w grupie z innymi dziećmi i bardzo dobrze się bawią.
Chyba go interesuje to wszystko, jakby, no bawi się w tej wodzie, czasem się uśmiecha. Jest ogólnie zrelaksowany.
Była trochę zszokowana, że jest taka duża wanna, ale nie płakała, nie bała się. W pierwszych zajęciach tylko się nie zanurzałyśmy.
Rodzice, którzy przychodzą na zajęcia, nie muszą umieć pływać, ale przy okazji często się uczą wielu elementów pływania, ponieważ przewrócą się kilka razy, poślizgną i pływają.
Jest to jakiś tam element tygodnia, gdzie można się skoncentrować tylko na dzieciaku i z nim coś ciekawego zrobić. No pewnie jak będzie starszy, to może parę innych rzeczy też wymyślimy poza basenem. Zobaczymy. No właśnie.
To jest właśnie ten moment, kiedy przestaliśmy kontrolować sytuację w studiu. Pan Andrzej Tuzinowski <laughs> przyprowadził dwójkę swoich pociech, które zabiera na basen. Nina w miarę grzeczna.
Ninę widać.
Gorzej z Franiem, który zniknął po raz kolejny.
Franek.
Nie wiemy, czy się wydobędzie z <laughs> zastawki. Doktor Wojciech Feleszko jest również naszym gościem, pediatra. Chyba trzeba śmiałka do tego, żeby zabrać takie maluchy na basen.
No wymaga, tak, wymaga to trochę uwagi, ale myślę, że to jest duża frajda i dla nas, i dla dzieci przede wszystkim.
Panie Andrzeju, chciałem zapytać, skąd w ogóle pomysł, żeby takie maluchy od razu wrzucić na głęboką wodę, w cudzysłowie i
No to trochę tak jest z wrzuceniem.
dosłownie.
Ja myślę, że to się chyba wszystko zaczęło od tego, jak ja i żona się uczyliśmy pływać. Ja się wychowałem na Mazurach i się uczyłem pływać z kolegami na zasadzie, no my pływamy, ty też musisz. I się nauczyłem i to mi dawało dużo frajdy.
Nie było wyjścia.
Nie było wyjścia. Z kolei żona w większym mieście chodziła do klasy sportowej, gdzie pan uczył dzieci, wrzucając je do wody i pokrzykując na te, które sobie nie radzą. I każdy z nas miał trochę inne doświadczenia i pomyśleliśmy sobie, żebyśmy chcieli, żeby nasze dzieci nauczyły się tego pływania tak w trochę bardziej fajniejszy, profesjonalny sposób.
Ale nie
No
I
zniechęcając się, prawda?
właśnie.
Ja też pamiętam instruktora, który takim drągiem biało-czerwonym potem wyławiał te co bardziej niepokorne dzieci, które chciały w inną
żeby się nie zniechęciły. Dokładnie.
Tak,
stronę płynąć.
Potem założył.
dzieci w ogóle raczej skarżą się na to, że ten basen się robi niefajny przez to, że właśnie jest duży hałas i jakaś taka dyscyplina i tak dalej. A pewnie maluchy unikną choćby tego stresu, nie mówiąc o tym, że już będą umiały pływać w bardzo wczesnym wieku.
No myślę, że tak. Nina pływa od czwartego miesiąca, więc już prawie 3 lata i widzę, że jej to sprawia ogromną frajdę. Franio pływa rok i chyba też już się przyzwyczaił.
Panie doktorze, ja mam dwójkę dzieci i brałam je na basen od wczesnych miesięcy życia, ale nigdy nie puściłam takiego malucha, żeby mi zanurkował pod wodą, a podobno to jest całkiem bezpieczne.
Jakiego malucha? Zapytam się.
Bardzo małego malucha, kilkumiesięcznego malucha.
To jest rzeczywiście coś fenomenalnego.
Wow,
Te zdjęcia zresztą obiegły cały świat i te filmy były puszczane, dlatego że dzieci do 6. miesiąca mają tak zwany odruch na nurkowanie. Wstrzymują w sposób naturalny oddychanie pod wodą.
To jest reguła, tak?
No tak, to jest odruch fizjologiczny, który wywodzi się jeszcze ze świata zwierząt i jakby w życiu wewnątrzłonowym dziecko pływa w wodzie, więc w sposób naturalny to oddychanie musi być blokowane. I ja myślę, że większość z nas widziała te filmy niemowlaków, które były zanurzane pod wodą, z otwartymi oczami, jak rybki tam sobie pływały, po prostu nie topiąc się.
Owszem.
Jest to coś fenomenalnego.
Nie mówiąc o słynnej okładce płyty Nirwany, taki maluszek podążający za banknotem pod wodą, tak?
No właśnie, to jest prawdopodobnie z tego samego filmu. Zresztą ten eksperyment był powtarzany wielokrotnie, ten odruch jest udowodniony, fizjolodzy go opisali i jakby to jest to zupełnie bezpieczne.
Oczywiście lepiej to robić pod okiem wykształconego trenera, nie samemu.
No myślę, że wyłącznie.
Jak najbardziej.
A po co, panie doktorze, jeśli można spytać, po co dzieci tak małe uczyć wody, obcowania z wodą?
Znaczy mi się wydaje, że to jest po prostu najfajniejszy sposób spędzania czasu z własnym dzieckiem. Ja myślę, że o nauce pływania w wieku do 4. roku życia, czyli tak jak Franio, to nie można specjalnie mówić. Fizjologicznie znowu możliwość koordynacji ruchowej dojrzewa około 5. roku życia. I tak jak nauka jazdy na rowerze, na łyżwach, na nartach, w zasadzie przed 5. rokiem życia może się zdarzyć, ale nie należy oczekiwać cudów. Tak później już rzeczywiście można to wprowadzać. Ale co jest...
Czyli te maluchy nie umieją pływać, one się tylko
Tak.
Myślę, że to głównie chodzi o zabawę, ale najfajniejsze jest to, że można wspólnie spędzać czas z dzieckiem.
bawią, tak?
Ja myślę, że to można rozciągać na wiele dyscyplin sportu, prawda? Na rower, na rolki. Wczoraj jedna z osób, która mnie widziała na rolkach, ja mam bardzo małe dziecko z wózeczkiem, powiedziała, pediatra i na rolkach jeździ z wózkiem z taką prędkością, a to chodzi właśnie o to, żeby mieć swoją frajdę, swój własny sport, prawda, być w wodzie, ale jednocześnie być z tym maluchem.
No pewnie.
Ja myślę, że najfajniejsze jest to, że właśnie pływanie to jest taki sport, który można zacząć z dzieckiem, które ma już 4 miesiące. Bo z 4-miesięcznym dzieckiem nie zaczniemy gry w tenisa ani gry w piłkę, ale pływanie właśnie możemy zacząć.
Doskonale.
To jest właśnie ta super frajda dla dzieci, jak i dla rodziców, bo już od czwartego miesiąca można robić coś razem aktywnie.
Bo jest ciepło, bo dziecko kocha wodę, przecież każde dziecko w kąpieli się odpręża.
No dobrze.
Ale tu mówimy o pływaniu w basenie, pod okiem instruktora, pod okiem rodziców. Czy to się też przekłada na przykład na pływanie, mamy wakacje przed sobą, nie wiem, w jeziorze, nad morzem, czy możemy czuć się bardziej bezpiecznie, czy dzieci mogą się czuć bardziej bezpiecznie?
Znaczy ja myślę, że to zależy od tego, no, jakie to jest kąpielisko, czy jest strzeżone i tak dalej. Wiadomo, że taki duży akwen to są jakby większe zagrożenia. My z nimi jeszcze żeśmy nie próbowali pływać nad jeziorem czy nad morzem, ale jak byliśmy na przykład na wakacjach na innym basenie, gdzie był ratownik, to też żeśmy pływali, dzieci miały bardzo dużo frajdy. Myślę, że nawet niektórzy pływający byli w pewien sposób zaskoczeni tym, jak dzieci sobie świetnie radzą w wodzie, jak są otwarte, jak się nie boją, że skaczą, że robią nurki, że mają z tego dużo frajdy.
Zszokowani, tak?
Ja bym chyba powiedział, że to zależy, jak ciepły jest akwen, bo jeżeli to będzie mazurskie jezioro, Powiedzmy w kwietniu czy w maju, no to może być ostro.
Albo nasz wspaniały Bałtyk, 17 stopni.
No, ale Bałtyk nawet w lipcu lub w sierpniu to nie ma znaczenia.
Ale ciepłe jezioro czy ciepłe morze jak najbardziej.
Ale zawsze pod okiem taty, mamy, instruktora.
Absolutnie,
Kogoś tak.
Nie zostawiamy dzieci samych w
tak.
No nie.
wodzie, nawet takich, których nam się wydaje świetnie sobie w wodzie radzą, prawda?
Myślę, że mój sposób nauki pływania był skuteczny, ale na pewno nie do polecenia.
Słuchajcie, a czy trzeba dzieciaki zaopatrywać w rękawki? Czy takie dzieci, które mają do czynienia z wodą od czwartego miesiąca życia, radzą sobie na tej powierzchni, nawet jeśli nie umieją pływać?
Tak, tak. Znaczy na pewno muszą być albo rękawki, albo tak zwany makaron, albo deska, czyli coś, co pomaga tym dzieciom utrzymać się na wodzie. I na przykład Nina, pływając w rękawkach czy przy tych innych sprzętach, potrafi mieć na tyle koordynację, że porusza się po tej wodzie, tak? Frania jeszcze tego nie opanował, ona to potrafi. Podobno, jak mówią prowadzący te zajęcia, od czwartego roku życia dziecko może jakby pływać już bez niczego, nauczyć się.
Nie obawiamy się infekcji jakichś, bo to jednak są malutkie dzieci.
Czy ja myślę, że ta sprawa jest rozdmuchana. Zdarzają się oczywiście przypadki, kiedy baseny są w jakiś tam sposób zakontaminowane, ale jest tak, że sanepid czy odpowiednie służby badają to, prawda?
Franio chyba wpadł gdzieś, nie jest.
Czasami baseny, które znamy i do których uczęszczamy, są zamykane na 1 czy 2 dni, dlatego że tam trwa to czyszczenie.
Jakaś tam.
Natomiast na ogół jest to rzeczywiście bardzo starannie nadzorowane i ja bym się nie obawiał. Mówi się tam rzęsistek, grzybica, nie wiem co jeszcze, straszne rzeczy, ale tak naprawdę to ryzyko jest stosunkowo niewielkie.
Może warto sprawdzić, a chlor? Też chyba nie jest najlepszy.
Poza podrażnieniem spojówek, jeżeli by tam się kilka razy zanurzyły to oczy pod wodą, to nie wydaje mi się, żeby to było jakieś poważne zagrożenie.
Poza tym chyba to jest jednak rzecz już stosowana rzadko, już są inne sposoby, zdaje się, utrzymywania czystości.
Prawda? Tak. Oczyszczania wody. Mówi się, że dzieciaki, które mają kontakt z wodą, nabierają szybciej pewności siebie, jak słyszę Frania.
Ciekawe, czy przebijemy się przez Franka, nie? Spokojnie. Ja pójdę.
Ty idź po Franka.
Dobrze, dziękuję.
Ja pójdę. Chodź, Franek.
Nina przestała śpiewać, to też jest ciekawe, ale bardzo pięknie, Nineczko, śpiewałaś. Naprawdę nam się podobało. Polecamy Państwu ten sposób spędzania wolnego czasu z dziećmi, prawda?
Tak, masz książkę?
Naprawdę warto i jest z tego ogromna, ogromna frajda. Witamy Cię, Franiu, ponownie z nami. I
A z książką jest czytelnikiem, proszę bardzo.
Poważna lektura, widzę.
jeszcze powinniśmy na koniec powiedzieć, taka kąpiel nie powinna trwać zbyt długo, prawda? To nie chodzi o wiele godzin w wodzie.
Te zajęcia trwają pół godziny, to jest raz w tygodniu, myślę, że to jest optymalnie, bo też po pół godzinie dzieci są już zmęczone.
Zmęczona.
Mhm.
Do 2 lat potrafią później włożone do samochodu odpaść momentalnie, tak to jednak je męczy.
Granicą powinien być zdrowy rozsądek, mi się wydaje. Żadne lekarskie zalecenia, że dłużej niż 45 minut na przykład, albo krócej niż ileś tam, bez sensu.
I reglamentacja jakaś wedle przepisów niekoniecznie.
Absolutnie. Franeczko, jesteś cudny, po prostu zachwyciłam się Frankiem.
Franek udowodnił, że lubi wodę nie tylko w wymiarze basenowym, ale nawet taki musieliśmy pozbierać różne szklanki, naczynia, bo
I jak teraz pięknie nas słucha. A my już kończymy, Franiu, ale z tobą będzie osobny wywiad, jak tylko nabierzesz pewności siebie. Zapraszamy Państwa.